Dzień dobry moi drodzy, dzisiaj razem rozpakujemy mój najnowszy Thermomix T M siedem. Jak widzicie, siódemka przychodzi w zupełnie innym pudełku niż przychodziła szóstka. Muszę przyznać, że <laughs> dosyć ciężko było to pudło od-, rozpakować, otworzyć. W środku na samej górze mamy instrukcję obsługi i kolejne pudełka z Varomą, misą, no i baza też będzie pod spodem. I jak widać, Thermomix jest zapakowany do trzech pudełek, gdzie w jednym znajduje się baza, w drugim misa, a w trzecim Varoma. Tutaj szybkie zerknięcie na instrukcję obsługi. I przechodzimy do dalszego rozpakowywania. Varoma jest jeszcze dodatkowo zapakowana w taką folię. Muszę przyznać, że ładnie <laughs> wygląda ta folia, jest taka ozdobna, tak samo pudło w różne takie kolorowe wzorki. No i tak wygląda Varoma, która jest o czterdzieści pięć procent większa niż Varoma z szóstki i z piątki. Kolejne pudło to misa. Muszę przyznać, że było to tak solidnie, mocno zapakowane, że naprawdę ciężko było to wyjąć. I misa też zapakowana w folię. I w środku mamy koszyczek. Y, tutaj jeszcze mamy motylek i nakładkę na pokrywę. Już w tym modelu nie ma miarki, jest taka nakładka, jak widzicie, taki kapelusik. Jak widzicie, koszyczek też jest trochę inny, a tak wygląda misa w środku i noże są takie same jak do szóstki. Tu jeszcze taka karteczka z informacją, jak zakładać tą nakładkę na pokrywę i że tylko podczas gotowania z Varomą zdejmujemy tę nakładkę. W kolejnym pudle mamy kopystkę, no i oczywiście bazę. A tutaj już Thermomix rozpakowany i postawiony na blacie, jak widać obok szóstki. I w kolejnym filmiku będę pokazywać pierwsze uruchomienie Thermomixa, także zapraszam Was do oglądania kolejnego filmiku i dziękuję za oglądanie tego.